Się odpala. Ale to straszne. Bo ten jest jakiś starszy, twardy.
Tak, to
Ale mina była dobra!
Ja już tu nigdy nie przyjdę.
Stresuję się! A kto się z was stresuje?
Ja. Wszystkie.
Ja też się stresuję.
Dobra, dziewczyny!
Czuję, że to o.
Ale jest taki naprężony.
Ej, zmieniłem zdanie, tak jak powiedziałem, że Wersow zrobiła się strasznie sztuczna i aktualnie mi się nie podoba. Kurwa, fajne ma te cycoliny Wersow. I fajnie tam Wersow, to znaczy inaczej, dobrze to wygląda jednak. Wersow wygląda atrakcyjnie. Tak to się myślałem, że jest zbyt sztuczna, tak teraz kurwa. Może nie jest to mój typ urody, ale wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Mówię o całokształcie. Zarówno o aspekcie powiększanych piersi, jak i zmianie na twarzy, która jest widoczna względem starszych filmów, nie? Mówię, nie jest to mój typ urody, ale kurwa atrakcyjna jest.
Dobra, dziewczyny!
Czuję, że to o.
Ale jest taki naprężony. W sensie jest mega naprężony. Jakby całkowicie serio jest mega twardy. Jak
Bardzo jakby się